Cześć, Daniel z tej strony i jeżeli mnie znacie, wiecie o tym, że kocham sztuki walki i trenuję sztuki walki, że kocham siłownię i trenuję na siłowni, podnoszę klamoty. Poza tym trenuję ludzi, jestem trenerem personalnym, no i oczywiście prowadzę ten kanał. Pomagam Wam zdobyć wymarzoną sylwetkę, odżywiać się lepiej, no i oczywiście chcę Was czegoś nauczyć pod kątem sztuk walk. W każdym razie ten filmik właśnie dedykuję temu, a dokładnie dedykuję osobom, które chcą się zapisać na prawdziwą siłownię, chcą się zapisać do klubu, żeby nauczyć się jakiejś sztuki walki, ale blokuje ich jedna rzecz. Ostatnio dostałem maila od jednego z moich widzów, że dzięki, nie, dzięki mnie zaczął trenować, bardzo mnie to, bardzo mnie to cieszy, ale też myśli o tym, żeby pójść do jakiejś szkoły lub do jakiegoś klubu, żeby nauczyć się Muay Thai. Jest jeden mały problem. Jest bardzo wstydliwy e, i boi się tam iść, boi się tego, co o nim pomyślą, boi się tego wstydu, jak coś mu nie wyjdzie. Ogólnie boi się, tak? I wielu ludzi ma z tym problem. Zauważyłem, że bardzo dużo ludzi ma z tym problem, dlatego ten filmik dedykuję Wam, osobom, które chcą się zapisać, ale mają małego stracha. Więc na początku zajmiemy się siłownią, bo to jest troszeczkę łatwiejszy temat. E, po pierwsze, no jeżeli nie macie osoby lub kolegi, z którym możecie pójść na tą siłownię, idziecie sami, jesteście zdeterminowani i chcecie zacząć trenować, chcecie zmienić sylwetkę, ale nie macie nikogo obok siebie, musicie iść sami. E, I boicie się tego, co oni o was pomyślą. Co pomyślą o was, jeżeli pójdzie taki grubasek albo pójdzie taki szczypiorek na siłownię, no i zacznie podnosić te czterokilogramowe sztangielki, żeby zacząć. Po pierwsze, pamiętaj, każdy z tych pakerów tam, każdy z tych goryli tam w środku, e, na tej siłowni kiedyś zaczynał. Kiedyś wyglądał tak samo jak ty. Każdy z nas musiał kiedyś zacząć. Ja kiedyś zaczynałem. Ja kiedyś byłem grubaskiem. Zanim zacząłem chodzić na siłownię, ja byłem grubaskiem, tak? Jak się pojawiłem na siłowni, ja też za dużo nie umiałem, dopiero zaczynałem poznawać to wszystko, ale starałem się nie myśleć o tym, co inni o mnie, o mnie myślą. Na pewno ktoś spojrzał na mnie i mówi, ach, ale on jest chudy, ach, Jezus, ale on jest gruby. Ale na pewno też połowa z tych ludzi spojrzy-, powiedziała na mnie, tak, on jest chudy, ale w końcu coś ze sobą robi. Albo tak, on jest gruby, ale w końcu coś ze sobą robi. I tutaj przychodzi ten respekt, który budujesz, ale o tym zaraz powiemy. Więc niestety, jeżeli tam pójdziesz, musisz iść z tą taką świadomością, że tak, ktoś może o tobie pomyśleć nie wiadomo co. Że jesteś szczypior i po prostu ten, albo jesteś gruby, no i tyle, tak? Ale na pewno ktoś tam pomyśli o tobie w ten sposób, że jesteś gruby, ale w końcu tu przyszedłeś, nareszcie tu jesteś i nareszcie jesteś gotowy, żeby się zmienić, tak? Jeżeli ja bym cię zobaczył na siłownię, na siłowni, od razu bym tak pomyślał, że chodzisz na siłownię, żeby się zmienić na lepsze. Więc musisz, niestety, musisz zablokować tą myśl e, lub te, te takie poczucie, że, że ktoś coś o tobie pomyśli, no bo zawsze tak jest. Gdziekolwiek, cokolwiek co robimy. Ja na przykład jestem na YouTubie, tak? Nagrywam filmiki na YouTubie. Ja muszę przestać myśleć o tym, kto, jakaś osoba e, Albo co jakaś osoba, osoba o mnie pomyśli, tak? Że o, pomyśli o mnie coś negatywnego. Na przykład tak, on gada o e, budowaniu sylwetki, a wcale nie ma wielkich bicków czy coś tam, tak? Ale osoby, które mnie oglądają już od jakiegoś czasu lub oglądają moje vlogi, wiedzą, dlaczego w tym momencie właśnie nie mam bardzo rozbudowanych e, ramion, tak? Albo nie mam bardzo rozbudowanej sylwetki, tak? Dlaczego nie mogę i dlaczego muszę utrzymać wagę ciała w tym momencie akurat. Więc e, po pierwsze, jeżeli idziesz na siłownię, nie myśl o tym, co ludzie o tobie pomyślą. Ty idziesz, żeby się zmienić, idziesz tam dla siebie. Po drugie, proponuję Ci wybierać siłownie takie bardziej fitnessowe, tak? Takie, e, gdzie jest, można powiedzieć, gdzie jest prowadzony aerobik. Nie proponuję Ci iść na siłownię dla kulturystów typowo na samym początku, ok? O, oczywiście, jeżeli masz tam jakichś przyjaciół lub osoby, które Ci pomogą, proszę bardzo. Jeżeli jesteś kompletnie sam i się boisz, nie idź na siłownię dla kulturystów. Jest tam bardzo dużo goryli, którzy no, będą na Ciebie patrzeć krzywo, jak będziesz im zajmować maszyny. Więc jeżeli chcesz tego uniknąć i chcesz uniknąć tego, że będziesz się czuł nieswojo, idź do jakiegoś większego klubu lub do jakiejś osiedlowej e, siłowni, gdzie idą wszyscy, tak? Idą starsi, idą młodsi, chodzą dziewczyny, chodzą faceci, tak? Do takiej siłowni najlepiej pójść, bo będziesz się czuł najbardziej komfortowo. Teraz przejdźmy do osób, które chcą zacząć trenować sztuki walki. E, musicie sobie zdawać jednego sprawę. Jeżeli pójdziecie do nowego klubu, ja to powiem Wam z mojego własnego doświadczenia, bo ja trenowałem w paru klubach. Jeżeli pójdziecie do nowego klubu, e, na pewno ktoś na Was spojrzy, jeżeli jesteście nowi, tak? Nikt do Was nie powie, ej, cześć, co tam jesteś nowy, cześć, miło Cię widzieć, zapraszam tutaj. Bardzo rzadko tak będzie, bardzo rzadko tak będzie. Jeżeli pójdziesz do nowego klubu, zazwyczaj nikt Ci nie powie cześć, tak? Nikt Ci nie powie cześć. Jeżeli nie powiesz cześć, to będziesz miał szczęście, jeżeli Ci odpowiedzą. Eee, tak to jest. Jeżeli walczysz, jeżeli idziesz do klubu, gdzie ludzie się uczą dosłownie wyrywać głowy i kopnąć kogoś tak mocno, żeby połamać nogi, wiesz, tam są różni ludzie. W każdym razie na samym początku <laughs> można powiedzieć, że nikt Cię nie będzie lubić. No, nie będą po prostu na Ciebie zwracać uwagi, nawet jeżeli będziesz chodził na grupę początkującą. Możesz tam znaleźć jakieś osoby, które też dopiero zaczynają, ale mówimy tutaj o osobach, które już tam chodzą jakiś czas. E, jedyne co możesz robić, to po prostu chodzić tam. Chodzić tam na treningi, nie myśleć o tym, tylko robić swoje, nie gadać za dużo, nie popisywać się za dużo, nie robić cześć, co tam u was chłopaki, ta, idziemy trenować. Nie, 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 nie. Idziesz tam, przebierasz się, trenujesz, oddajesz swój pot, oddajesz swoją krew, oddajesz swoje serce, pakujesz się, wracasz do domu i znowu. Pakujesz się, wracasz do domu i znowu. Tak cały czas, cały czas. Tym sposobem zyskasz respekt. To jest najważniejsza rzecz, którą możesz zyskać w klubie, e, gdzie trenujesz sztuki walki, gdzie jest dużo fighterów. Respekt. Nawet jeżeli nie będziesz najlepszą osobą tam, nie musisz być najlepszą osobą, nie musisz pokonać największego kozaka. Ale jeżeli będziesz chodzić, jeżeli będziesz oddawać swój pot, będziesz oddawać swoją krew i pokażesz swoje serce do walki, że chodzisz mimo wszystko, tak, że mimo wszystko, że padłeś, mimo wszystko, że dostałeś w szczękę, dostałeś w zęby, i polała się krew. Mimo wszystko wstaniesz i trenujesz dalej, i walczysz dalej. Pokażesz to, że masz serce do walki, obiecuję Ci to, że zyskasz respekt i w tym momencie staniesz się jakby taką częścią rodziny, bo jeżeli chodzisz do jednego klubu cały czas, to jest jedna wielka rodzina. A żeby dostać się do rodziny, no niestety, musisz pokazać serce do walki i musisz zasłużyć na respekt. Czyli musisz dać krew, musisz dać pot, a to trzecie Ty otrzymasz w zamian, tak? Więc pamiętajcie, jest, na samym początku będzie trudno, na samym początku będziecie się wstydzić. Ja się wstydziłem na początku, tak? Wchodziłem tam, no i byłem troszeczkę nieśmiały, no każdy na mnie spojrzał w ten sposób, nie? Kim ten tutaj, kto mi tutaj przychodzi do klubu nowy, tak dalej. Trenerzy też nie będą do Ciebie przychodzić, a jesteś nowy, miło Cię zobaczyć, miło Cię poznać, dziękuję, że bardzo. Nie, trener przyjdzie, przyszedłeś trenować, super, trenuj, nie? Nie, nie, wiesz. Więc taka jest moja rada. Musicie wyłączyć się. Wiem, że jesteście nieśmiali, wiem, że się wstydzicie, boicie się upokorzenia, ale tu nie o to chodzi. Ja, jak idę tam, ja często mogę być upokorzony w postaci tego, że dostanę w szczękę, powiedzmy, że e, uczyłem, nie wiem, jakimś cudem opuszczę rękę, spojrzę się i nie wiem, coś się rozproszę i bum, dostaję szczękę. No to jest jakaś forma upokorzenia, że dostałem w zęby. Wszyscy powiedzą, ha, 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 on opuścił szczękę i tego. E, opuścił rękę i dostał szczękę. No i co z tego? Trudno. Bywa. Taka, takie są sztuki walki. Idziesz tam, żeby dostać wpiernicz przez pierwsze parę lat, czy tam pierwsze parę treningów, na pewno dostaniesz, tak? Jeżeli dostaniesz kogoś lepszego, na pewno cię pokona. Ale jeżeli cię pokona, to nie wstydź się tego. Bierz to jako lekcję. Za każdym razem, jak ktoś cię pokona, za każdym razem, jak ktoś wygrywa z tobą, obserwuj to, co on robi. Obserwuj to, co on robi dobrze. Patrz na to, co ty robisz źle. Dlaczego on ciebie pokonał? Tak powinieneś funkcjonować, a nie, jeżeli, po, jeżeli ktoś cię pokona, powiedzmy idziesz na jiu-jitsu, ktoś cię pokona i odklepiesz, ktoś cię pokona i odklepiesz, zaczynasz się dołować, że to nie jest dla mnie, ja ciągle klepię. Co z tego? Na początku każdy klepie, tak? Musisz wynieść lekcję z każdej porażki. Takie są sztuki walki. I taka jest też siłownia. Więc zachęcam Was gorąco, żebyście poszli na tą siłownię, poszli do tego klubu, nauczyć się jakiejkolwiek sztuki walki, czy to jest karate, muay thai, jiu-jitsu, zapasy, M M A, cokolwiek to jest, idźcie tam i trenujcie, oddajcie pot, oddajcie krew, zostawcie serce na macie, a dostaniecie respekt w zamian, bo to jest bezcenne. Ok, dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten filmik nie był dla Was zbyt długi, nie był dla Was zbyt nudny, troszeczkę się tutaj wygadałem, ale powiedziałem to z serca i powiedziałem to z mojego własnego doświadczenia i jak ja to widzę. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie, zostawcie lajka, jeżeli Wam się podobało, odwiedzajcie mój kanał, bo tego się pojawi jeszcze, jeszcze więcej. Tak czy inaczej, trzymajcie się, miłego treningu, jak idziecie trenować, mam nadzieję, że idziecie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, peace.